In a time long ago, there lived in the kingdom of Gallowmere a sorcerer named Zarok. This arrogant, pitiless man hated his fellow citizens for their simple and peaceful ways. So he raised an army of demons and set out to take the realm for his own. The king's champion, Sir Daniel Fortesque, led the militia into battle against this unholy horde. Songs are still sung of how he spearheaded the charge deep into the accursed multitude, how demons fell before him like wheat before the scythe, and how at last, though mortally wounded, he destroyed the sorcerer utterly. Fortesque went down in history that day as the hero of Gallowmere, and a time of peace began, which was to last for a hundred years. And then the sorcerer returned.
Hej! Z tej strony Nero, a w zasadzie Yo to Nero. Witam was wszystkich w nowej serii na tym kanale. Mianowicie zajmiemy się grą pod tytułem MediEvil. Jest to gra oczywiście na PlayStation jeden, nasza raczka P S X-a. No i e, większość rzeczy, większość rzeczy e, chciałbym raczej już opowiedzieć podczas rozgrywki, tak więc weźmy sobie już nową grę.
It has risen again. Sir Daniel Fortesque, see? The hero of Gallowmere who fell at the first charge. The fog of war and the shrouds of time conspire to turn the arrow fodder into the savior of the day. But we knows better. Let it alone. Fate has given it a second chance. A chance to forget the ignoble truth. A chance to defeat Zarok and live up to the legend. We hopes it does well.
W porządku, rozpoczynamy grę. W porządku, lecimy. E, tak, jest to gra MediEvil. Jest to gra oczywiście na PlayStation jeden, gra mojego dzieciństwa, którą swoją drogą kiedyś bardzo się bałem. Naprawdę. A ta gra nie jest straszna. Ma, rzecz bym nawet powiedział, nawet bym powiedział, że, że, że ona tak drwi trochę z tej, tej takiej mroczności, że tak powiem. No spójrzcie po prostu sobie na tego e, szkieletorka. O, właśnie, nawet możemy sobie taką kamerę obrać. No co tam, kolego? No siema, mordko. E, główny bohater jest moim imiennikiem. Swoją drogą mieliśmy okazję nim pograć w PlayStation All Stars Battle Royale. E, ta seria też jest u mnie na kanale, więc jeżeli ktoś chce, no to może sobie zajrzeć tam. Ale ja tylko mówię, chcę napomknąć. Mm, główny imiennik, e, główny imiennik, e, główny bohater jest moim imiennikiem. E, tak, ja też mam na imię Daniel swoją drogą. W tym momencie podnosimy swoją broń, która będzie nam towarzyszyć praktycznie do końca naszej gry. Z tej broni możemy wykonywać dwa ataki. Taki właśnie naładowany, e, który powoduje, że Daniel tak się kręci. No i zwykłe takie mm, szybkie ciosy, o, tak to sobie pozwolę nazwać. Tutaj mamy poziom taki tutorialowy, który nam mniej więcej wyjaśnia, co mamy robić. No ale tak, o co chodzi w tej grze? Panie, panie Danielu, pan wyjaśni. Halo. Bo pan mówi, że ta gierka jest na P S X i w sumie tylko tyle.
Więc tak, chodzimy sobie bohaterem, który właśnie był mm, głównym czempionem króla e, i to on właśnie miał powstrzymać właśnie czarodzieja Zaroka, który, co dziwne, nagle znowu się pojawił i postanowił, e, że Zarok oczywiście, że tak jakby e, owładnie e, ludźmi, zrobi z nich takich troszeczkę umarlaków, czy też zombie. Powskrzesza też zombiaki, więc w tej grze będziemy raczej się skupiać na zabijaniu zombiaków, chociaż też będzie możliwość walki z właśnie tymi ludźmi zamienionymi w tak jakby zombiaki, więc takich ludzi nie możemy tykać. No a jako że Zarok odwiedził też cmentarz, na którym właśnie znajdowało się ciało Dana, no to Dan też został wskrzeszony. No i jego zadaniem jest powstrzymać po prostu Zaroka, bo Zarok sobie za, na za dużo pozwala, no co on sobie wyobraża. Okej, bo troszeczkę się rozgadałem, więc po prostu musimy być po raz kolejny bohaterem. Ale zaraz, zaraz, jakim bohaterem, kolego sympatyczny? E, przecież Dan Fortesque, czempion króla, zginął praktycznie na pierwszej fali uderzenia, e, dostając strzałą w oko, gdzie właśnie teraz, jak widzicie, też było to widać oczywiście na filmiku, Dan nie ma oka, gdyż ponieważ po prostu oberwał e, ze strzały. To jest dosyć smutne, że taki wielki bohater, a zginął jako pierwszy. No i troszeczkę tutaj ludzie się, ludzie, gargulce, bo ludzie go uważają za bohatera, jakimś dziwnym po prostu trafem tak się stanęło, że, że właśnie Dan stał się bohaterem, ale wszyscy wiedzą, że no Dan niestety nim nie był. No i e, jako że został wskrzeszony, ma możliwość udowodnienia, że jednak jest tym bohaterem. Dobra, w tym momencie sobie też podnosiliśmy kilka rzeczy, mianowicie tarczę, którą możemy się bronić, gdzie jest też swoją drogą symbol Dana, czy też jego czaszka. Podnieśliśmy też noże do rzucania. Z selectem mamy właśnie inwentory. Zmienimy sobie z powrotem na nasz klasyczny miecz. I tu mamy taką fiolkę z życiem. Kiedy ją zbierzemy, no to mamy tak jakby jedno życie dodatkowe, czyli jak stracimy ten pasek, który wynosi trzysta, yy, stracimy go po prostu, czyli po prostu no będziemy mieli liczbę zero. E, odzyskujemy zdrowie trzysta H P, po prostu poświęcając tą jedną fiolkę. Tutaj mamy taką łapkę, podchodząc do niej, cyk, e, kładziemy na niej runkę, no i brama się otwiera, wychodzimy z tej całej krypty. Tutaj dosyć ważna rzecz, te takie zielone hmm, pyłki, promyczki, Na cutscence było widać właśnie, że Zarok, kiedy czarował, wskrzeszał tych wszelakich nieumarłych, właśnie zostawiał po sobie takie ślady. No i właśnie Fortesque za tymi śladami będzie podążać, by dorwać Zaroka. Także opuszczamy kryptę i lecimy z przygodą Dana. No i tak, w tym momencie właśnie mamy mapkę całego świata. Jak widzicie, na razie mamy tylko i wyłącznie dwa miejsca, do których możemy się udać. Więc teraz udajmy się na cmentarz. No i taki delikatnie już mroczny klimat się robi. Po pierwsze, między innymi dlatego, że chodzimy po cmentarzu. Muzyka trochę też klimat robi. Te pochodnie, drzewa. Tutaj jakaś rąsia chodząca. No i niedługo będą się pojawiać właśnie pierwsi przeciwnicy. Tutaj, no w końcu jesteśmy na cmentarzu, tak? Więc no muszą się pojawiać jakieś yy, nagrobki, krzyże i tak dalej, i tak dalej. Dobra, pierwszy przeciwnik. Niestety zdążył mnie dziabnąć, szkoda. <laughs> Coś tam życia straciłem. Tutaj jakieś, hmm, pomniki. W sumie takie trochę większe pomniki, mniejsze, nieważne. No, oddaje to klimat, tak? Tylko że ta gra właśnie jest taką grą, że ona troszeczkę drwi sobie z takiego, yy, no z, po prostu ze, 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 z horrorów, z takich, o nie wiem, to, to jest źle powiedziane jest. Chodzi mi po prostu, że e, gra ma po prostu taki humor, że mm, nie, ona nie chce być straszna, ona po prostu ma taki klimat troszeczkę, delikatnie mówiąc, mroczny, ale ona próbuje być śmieszna i, i, i po prostu pewne elementy trzeba wyhaczyć. No między innymi to, że właśnie z Dana <laughs> zrobili taką pierdołę dosłownie, tak? Tutaj wielki czempion, który, o Jezus Maria, jest w stanie powstrzymać Zaroka, a Zarok jest najpotężniejszym czarodziejem i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, a tak naprawdę pada jako pierwszy i wszyscy teraz się z niego śmieją. Heh. Dobrze, tutaj mamy runkę. Runa ziemi, która się nam przyda później. Zombiaczki, chodźcie tutaj, chodźcie zombiaczki. Dobrze. Trzeba wszystkich właśnie zabijać. Jak widzicie, zombiaki w ogóle wypuszczają taki promień, e, taką duszę, że tak to sobie nazwę. E, I w prawym górnym rogu, po zdobyciu właśnie tej tak jakby duszy, co nie, e, ładuje się nam taki procent w kielichu. <laughs> Hehe, procent w kielichu, pewnie he, alkohol tam jest. Nie, chodzi to o to, że kiedy zdobędziemy sto procent, będziemy po prostu w stanie podnieść e, pewną właśnie taką rzecz, mianowicie właśnie taki kielich.
I za podniesienie kielicha będziemy wysłani w jedno miejsce. Ale o tym będę wspominał troszeczkę później, jak już zdobędziemy ten kielich. No widzicie, kielich się ładuje tak jakby duszami, mocą, jak zwał, tak zwał. Ok, kolejna runa. Chaos, runa chaosu. Tutaj mamy pieniądze. Pieniądze, złoto służy oczywiście do handlowania. Możemy kupywać przede wszystkim przede wszystkim no, jakieś strzały, przede wszystkim e, chyba tarcze nawet jesteśmy, jest taka możliwość, że możemy kupić, ale to też będę wyjaśniał więcej, jak już znajdziemy sobie sklepikarza. Ten zielony promień, taka fontanna życia, no tak jak tak jak teraz powiedziałem, jest to oczywiście fontanna życia, która oczywiście nas ozdrawia. I też kiedy na przykład nie mamy tej fiolki, w sensie ona jest pusta, ta fiolka, która daje nam tak jakby dodatkowe życie, no to kiedy ją zmarnujemy, możemy po prostu podejść do fontanny i te trzysta zdrowia sobie naładować, więc po prostu można powiedzieć, że mamy sześćset H P. No. Się rozgadał, się rozgadał. Dobra, tu mamy łapkę. Cyk. Lecimy dalej. Wiadomo, te pierwsze poziomy będą dosyć takie proste, więc no tutaj nie ma się co tak za bardzo spuszczać. A gra czasami potrafi być e, toporna, taka upierdliwa troszeczkę, troszeczkę ze względu na to sterowanie, ale to uroki gier po prostu z P S X-a. Dużo takich gier było. Nawet bym powiedział, że dużo takich gier jest do tej pory. Tutaj mamy pewną rzecz, a mianowicie e, pewną podpowiedź, mm, że mm, anioł po prostu odkrywa to, e, na co, wi-, na co patrzy. E, mianowicie chodzi tutaj o to, że tutaj mamy pomnik e, właśnie anioła swoją drogą e, i obok jest kielich, co nie? Jak widzicie, no nie ma za bardzo jak do niego się dostać, co nie? Ale kiedy uderzymy właśnie w pomnik anioła i anioł patrzy właśnie w stronę zamkniętej wrót, furtki, no to furtka się otwiera. E, oczywiście, tak jak mówiłem, kiedy zdobędziemy sto procent, jesteśmy w stanie wtedy właśnie ten kielich wziąć ze sobą. Mocny trunek tam musi być, że aż takie światło z niego uchodzi. Dobra. Najpierw się rozejrzę jeszcze, tylko polecę sobie tutaj. Tutaj mamy mm, bramy, drzwi, do których na razie się nie dostaniemy. Na razie ta brama jest zamknięta, więc tutaj później trzeba będzie się udać. Okej. Dzień dobry. Słodkich snów, kolego.
O! Następny gentleman. Okej, dobra, jest zabity. E, tutaj wchodziłem, prawda? Bo już trochę się zakręciłem. Tak jest, dobra, tu były te e, wrota, brama, jak zwał, tak zwał. Tędy trzeba, okej. I tak jak mówiłem, ja tej gry w dzieciństwie się bałem, naprawdę. Uwierzcie mi, byłem małym szczylem, nie wiem ile mogłem mieć lat. Z pięć. Mój ojciec, pamiętam, kupił tą gierkę i dosyć sporo się w tą grę zagrywał. A ja, będąc po prostu małym szczylem, bałem się, widząc po prostu jakiegoś szkieleta, który chodzi, rozwala zombiaki. I ja przez to na przykład bałem się przejść przez przedpokój, żeby pójść do łazienki, nie? To jest najlepsze. Dobra, tutaj mamy skrzynię ze złotem, w której skrzyni oczywiście troszeczkę więcej pieniążków jest, złota. Tutaj mamy pewnego gargulca, z którym oczywiście jak wejdziemy w interakcję, no to możemy coś u niego kupić. W tym momencie na razie nic nie mamy do kupienia, gdyż ponieważ po prostu wszystko mam, także no nie ma po co wydawać pieniędzy. Czy tutaj będzie coś ukryte? Bo właśnie pan MediEvil, <laughs> pan MediEvil, no gra MediEvil ma dużo rzeczy takich pochowanych, także, także no, warto też wspomnieć właśnie, że mamy już sto procent kielicha, więc no trzeba będzie się cofnąć zaraz po kielonka, ale to za chwilę. Najpierw sobie ładnie tutaj wszystko wyczyszczę. Ale nie, klimacik fajny, wrócić sobie po tylu latach. Przede wszystkim jak już jestem dorosły i, i, i przejść sobie bez takiego strachu <laughs> tą grę. Oj tak, tak, ja, ja długo do tej gry nie wracałem, naprawdę bardzo długo. Ostatni raz chyba ją przeszedłem bodajże w gimnazjum. No więc no trochę minęło, trochę minęło. Ale bardzo, bardzo sympatycznie się gra w tą grę. Dobra, e, tu mamy mościk i tam będzie koniec planszy. Głównie koniec planszy właśnie sygnalizuje nam ten pył, więc no trzeba się cofnąć przede wszystkim po kielonka. Tutaj mamy skrzyneczkę, w której jest tarcza. Okej. Tam też widziałem e, takie jakby ukryte miejsce, to znaczy w sensie gdzieś trzeba wskoczyć, żeby tam się dostać. Tutaj, jak widzicie, jest fiolka, więc tam trzeba będzie się jakoś też dostać. Bo wiadomo, im więcej życia, tym wtedy dupsko Fortesque jest bezpieczniejsze. <laughs> Także trzeba będzie kombinować, trzeba będzie kombinować.
Tutaj tak patrzę trochę, wiecie, może oszukam trochę system gry i gdzieś coś wskoczę. Dobra, nie no, najpierw trzeba oczywiście udać się po Kielona, tak jak mówiłem. Obracaj się w drugą stronę. W drugą stronę. Okej, już, dziękuję. I w tym momencie właśnie jest możliwość pyk, podniesienia. I właśnie nawet mieliśmy komunikat, że sala chwały jest tak jakby dla nas dostępna. Dobra, użyję teraz silniejszego ataku. Ja raczej głównie używam z szybkich tych ciosów, ale czasami ten mm, skumulowany atak, przetrzymany, e, też się przydaje. Aha, dobra, czyli tu po prostu mamy przejście i, i mamy fiolkę. Nie, myślałem, że coś tu będzie ukrytego, a tu w sumie widzę tak prosto się dostaje. O, jeszcze jeden. Siemanko. Siemanko, kolego. Dobra, czyli tak, pieniążki jeszcze. Cyk. Okej. No i niestety na razie, tak jak mówiłem, tam do tej wielkiej bramy, czy też drzwi nie dostaniemy się, więc trzeba no po prostu iść dalej. Tylko, o właśnie, żeby nie spaść, bo pan Daniel Fortesque nie potrafi pływać. Także jak spadniemy, to no kaput, tracimy całe zdrowie, całe trzysta H P. Także trochę to jest smutne. To mi coś kolega powie?
Tread softly. Zarok awaits beyond these gates. The master meets with the demon from the mausoleum, hatching plots of purest evil. Forgotten nobodies would be wise to make themselves scarce.
Okej. To oczywiście wspomina o Zaraku i o jakimś demonie, którego spotkamy w mauzoleum. Także, panie Danielu, czeka na pana prawdopodobnie pierwszy przeciwnik. <laughs> Dobra, wchodzimy oczywiście sobie tutaj. I w tym momencie mamy zakończoną kolejną planszę. No i salę właśnie chwały, czy tam herosów, jak kto woli. Teleport mi się tu podoba przede wszystkim, kiedy Dan pojawia się, ta jego głowa tak bum, magicznie się wydłuża dosłownie, nie? No mówię, to jest ten taki właśnie humor, nie? Że, że jednak gra straszna, ale tutaj ci puścimy jakiś żarcik, coś, żebyś, żebyś aż tak nie obsrał zbroi. Dobra, lecimy.
Welcome to the Hall of Heroes, where the bravest warriors from history Eternity, feasting, singing, and arm wrestling.
No dzień dobry.
If they think you're worthy enough, you may be able to persuade them to give you a new weapon.
No i tak jak właśnie tutaj Gargulet wspomniał, że po wejściu do tej sali herosów e, mamy możliwość dostania nowej broni. Mm, tutaj tak, no oczywiście no sala herosów, czyli wiadomo, że tutaj się znajdują najlepsi z najlepszych. Tutaj mamy podświetlony w ogóle posąg, e, inne na przykład się nie świecą, jak widzicie, co nie. Też od razu warto wspomnieć, że na przykład tutaj nie mamy na razie wejścia. Spadamy z tych schodów, one są tak jakby zablokowane. E, I jeszcze jedna rzecz, że tutaj chcę wam pokazać pewnego dżentelmena. O, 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 przez chwilkę go było widać. Chodź, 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 chodź. Kamerka czasami denerwująca jest, w ogóle nie mogę jej obracać. No ale no mniejsza, o. Tutaj mamy pewnego pana. O, teraz go pięknie widać. E, no kto to jest? No nie widzicie tego podobieństwa. Ach, no nie widzicie. No przecież to jest oczywiście pan Daniel Fortesque. No i tak, żeby właśnie być e, bohaterem w tej sali chwały, Dan musi sobie po prostu na to zasłużyć. Dobra, e, lećmy do tego, który jest podświetlony.
Captain Fortesque, it's me, Canny Tim. Does the battle go well? How I wish I could fight at your side again, sir. But hold, you could take my crossbow. It's got rapid fire and you can ricochet the darts off walls to shoot around corners. I used it at the Battle of Gallowmere. After you were slain, I shot Zarok's champion, Lord Kardok, a clean kill through the eye at some thousand yards.
No i tak, tutaj właśnie mówi, że e, postrzelił kogoś z e, tysiąca yardów, tak? Więc no to, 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 to całkiem duża odległość, dobry strzelec z niego. No i mamy od niego dostać pewną rzecz. I, i co to jest za pytanie? Czy ja chcę to zaakceptować w ogóle? Nie wiem, czy, czy to by miało jakiś wpływ, jakbym wziął nie, albo od każdego tego herosa wziął nie. To mnie zastanawia. No ale my oczywiście weźmiemy, zgodzimy się.
Not that there's anything clever about shooting someone in the eye, sir. Oh, goodbye, sir.
No i tak, i tutaj dostajemy kolejną broń, którą jest kusza. Mm, więc no, będzie strzelanko. W ogóle kolejny humorek, tak? No czego Danowi brakuje, tak? No wiadomo, nie ma dużo rzeczy, jeżeli chodzi o ciało, no ale no taką rzeczą, którą jest chyba najbardziej widoczna, to jest oczywiście jego oko. <laughs> A pragnę przypomnieć, że tutaj kolega postrzelił kogoś z właśnie dużej odległości prosto w oko, więc no takie Troszeczkę wiecie, drwienie też z właśnie Dana może tutaj być. <laughs> Dana, może to ty byłeś? <laughs> No. No i tak, mamy nową broń. Ten taki, taki kurczę, nie wiem jak to nazwać. No nie jest to płomień. <laughs> Taki zielony chochlik <laughs> kręcący się wokół tej kuszy. No to jest oczywiście nasz celownik, kiedy on kręci się wokół przeciwnika, no to po prostu namierza nam tego danego przeciwnika. Okej, dobra, możemy stąd wyjść. Tak, chcę opuścić, bo już stąd wszystko zabrałem, o wszystkim też powiedziałem. Fajne jest to, fajne jest to jakby przejście do ekranu ładowania. Bardzo mi się podoba. Mamy rozjaśnienie właśnie kolejnej części mapki. Tak, pozwolę sobie zapisać, bo czemu by nie? Na karcie pamięci, a co to? A co tam? Dobra, successful zapisane. No i w tym mm, tutaj właśnie w następnym etapie zagramy sobie e, Cemetery Hill, tak się nazywa właśnie poziom. Zagramy sobie już ten poziom w następnym odcinku. Także no cóż, no fajnie będzie wrócić do tej gierki, przejść ją już, już, już <laughs> po tak długim czasie. Fajnie będzie wam ją też pokazać, fajnie będzie też pogadać. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Ja byłem Nero, dzięki za oglądanie. No i cóż, no zapraszam też do innych materiałów na tym kanale. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć i yo!